Pasażerów na konferencji prasowej w miejscu nietypowym dla konferencji. Myślę, że takiej konferencji jeszcze w Bełchatowie nie było, aczkolwiek jak widać po pasażerach, w miejscu typowym, które każdego dnia, każdego dnia przybywa dość sporo mieszkańców Bełchatowa. Jakiś czas temu pojawił się pomysł, aby pochylić się nad przejazdami Miejskim Zakładem Komunikacji autobusami w Bełchatowie. My jako Klub Radnych Sojuszu Lewicy Demokratycznej w ubiegłym tygodniu złożyliśmy na ręce pani przewodniczącej uchwałę, która w znaczny sposób rozszerza osoby do bezpłatnych przejazdów autobusami komunikacji miejskiej w Bełchatowie. E, oczywiście wszystkie dotychczasowe ulgi, które istnieją, e, będą zachowane. No, niemniej jednak uznaliśmy, że skoro miasto od co najmniej czterech lat, e, rok do roku średnio e, dopłaca około trzy i pół miliona złotych, to wydaje nam się, że osoby, które powinny korzystać z bezpłatnego przejazdu, ten wachlarz jest za mały. Również składaliśmy interpelację, jakie są wpływy z biletów i w ubiegłym roku była to kwota około osiemset tysięcy złotych, natomiast za osiem miesięcy tego roku jest to około sześćset tysięcy złotych. Naszym zdaniem i tutaj w uchwale, które, którą Państwu daliśmy, oprócz dotychczasowych osób zwolnionych z opłat, powinny dojść jeszcze następujące osoby, podmioty. Chcemy, aby do tej pory, tak jak to było, uczniowie szkół podstawowych, ponadpodstawowych, przepraszam, uczniowie szkół podstawowych, gimnazjów i szkół ponadgimnazjalnych mieli tylko ulgę trzydzieści siedem i pół procent. My uważamy, że te osoby, czyli wszyscy uczniowie, osoby, które jeżdżą M Z K-ami, powinny bezpłatnie jeździć. Również to samo dotyczy emerytów i rencistów. Te osoby również płaciły trzydzieści siedem i pół procent, taką ulgę miały. Również uważamy, że z bezpłatnych przejazdów powinny korzystać wszystkie dzieci do lat siedmiu, a nie, a nie tak jak było do tej pory, tylko dzieci do lat czterech. Dzieci od lat czterech do siedmiu miały trzydziestosiedmioprocentową ulgę, jak również osoby niepełnosprawne i ich opiekunowie, bo do tej pory ta grupa korzystała z darmowych przejazdów, ale tylko w przypadku, gdy udawała się bądź do szkoły, bądź do ośrodka rehabilitacji. I jeszcze jedna rzecz, to jest też pomysł, który myślę, że nie jest pomysłem nowym.
Aby do bezpłatnych przejazdów były upoważnione osoby, które posiadają prawo jazdy i ważny dowód rejestracyjny. I teraz
Proszę Państwa, żeby może przekaz był jasny i klarowny.
tak.
Radni Lewicy uważają, że katalog osób, które powinny być uprawnione do bezpłatnego przejazdu autobusami, to są wszystkie dzieci uczące się, tak? Wszystkie te dzieci, które uczą się w szkołach miasta i powiatu bełchatowskiego. To są wszystkie osoby niepełnosprawne, ich opiekunowie. To są również i studenci, licealiści. Mamy e, nowy, nowatorski pomysł. Chcemy e, w ramach odkorkowania miasta, pomysłu na odkorkowanie miasta. Wiemy, że Bełchatów jest jednym z najbardziej zakorkowanych miast w Polsce. Chcemy również, by osoby, które w aktualnie wsiadające do autobusu M Z K, a będą posiadały przy sobie dowód rejestracyjny i prawo jazdy swojego samochodu, będą uprawnione do bezpłatnego przejazdu. To jest ciekawa idea. Mamy nadzieję, że to, co się odbywa w wielu samorządach w całej Polsce, w całej Europie, promuje się komunikację publiczną. My też chcemy promować komunikację publiczną, dopłacamy do niej w tegorocznym budżecie blisko cztery miliony złotych. Uważamy, że mamy szansę na to, by przekonać wszystkie siły polityczne w mieście do tego, by ten pomysł został zaaprobowany. Wierzymy również, że taka propozycja zyska akceptację prezydenta miasta. Mamy nadzieję, że naszym śladem pójdą też inne samorządy, bo to naprawdę ciekawy pomysł, a uwierzcie Państwo, jest tych aspektów bardzo wiele, do bezpieczeństwa przez ochronę środowiska, również pozostawienie kilku złotych dzieciakom, które wydają na te bilety. Karnety, nie karnety, tylko bilety miesięczne kosztujące blisko sto złotych miesięcznie. No też, też można to naprawdę, można to naprawdę poświęcić na rzecz tych, tych kategorii osób i, i naprawdę osiągnąć dużo ważniejsze cele niż tylko przychody na, na poziomie kilkuset tysięcy do budżetu.
No, pomysł ciekawy, ale czy to nie jest takie rzucanie się z motyką na słońce, bo już teraz miasto dopłaca spore środki, e, musiałoby dopłacać jeszcze więcej, dużo więcej.
No nie, nie, nie jest to rzucanie się z motyką na słońce, tak jak tutaj powiedział radny Marcin Rzepecki. Są jakby takie dwie kluczowe kwestie. Pierwsza to jest kwestia, aspekt społeczny. Z przejazdów korzysta najwięcej uczniów i osób o niskim statusie materialnym, więc jest to na pewno znaczący wpływ do, do, do ich domowego budżetu. Uważamy, że przez darmowe przejazdy będzie te osoby będą mogły skorzystać ze sportu, z rekreacji, z ośrodków kultury. Natomiast aspekt oczywiście odkorkowania miasta i aspekt ekologiczny, gdzie przez to będzie, mamy nadzieję, że takie hasło zamień wóz na autobus stanie się w Bełchatowie popularne. Aspekt ekologiczny, mniej hałasu, mniej spalin, a mniej, mniej samochodów w mieście, które jak wiemy po Warszawie przypada Bełchatowie najwięcej osób, przepraszam, samochodów na jednego mieszkańca, przyczyni się do poprawy bezpieczeństwa. I odpowiadając na pytanie, na wczorajszym, na wczorajszym posiedzeniu Komisji Budżetu Rady Miejskiej nasz projekt zyskał wstępną akceptację wszystkich klubów i była, jest wola, aby ten projekt został skierowany, aby nad nim popracować. My Nie mamy patentu na, na mądrość, nie upieramy się, że tylko to, co tutaj jest w naszym projekcie zapisane, e, ma być podjęte, ta uchwała ma być w takim e, kształcie. My otwieramy dyskusję, dyskusję o problemie, myślę, że dość ważnym dla miasta Bełchatowa.
Policzyliście to? Ile to mniej więcej mogłoby kosztować dodatkowo samorząd?
Przychody, przychody ze sprzedaży biletów kształtują się na poziomie około osiemset tysięcy złotych. Dodatkowa ulga może objąć e, e, tych kupujących bilety na poziomie osiemdziesiąt procent tej, tej kwoty, ale naszym zdaniem można też dzięki temu uzyskać pewne oszczędności. Nie wiem, to są, e, może one nie są jakieś duże, ale myślę, że może i kontrola biletów, e, czy sprzedaż tych biletów, e, fiskalizacja, no to naprawdę tych, tych rzeczy można, można objąć dużo więcej, natomiast dochodzi też aspekt promocyjny, o który przecież tak dba miasto Bełchatów. Liczymy na to, że, że tego typu inicjatywy będą inicjatywy na pewno o charakterze czysto społecznym, tak? My, tak jak mówimy, nie chcemy, by ten projekt miał charakter czysto polityczny, liczymy na to, że on będzie zyskał akceptację wszystkich sił politycznych i tego się spodziewamy. Na to liczymy.
Czy inicjatywa jest skierowana tylko i wyłącznie do mieszkańców powiatu bełchatowskiego, czy także i
Nie, nie, nie ma tam, nie ma tam w zapisach żadnego tak terytorialnych, nie ma.
Ograniczeń terytorialnych.
A jeżeli ta uchwała przejdzie, to w dwa tysiące czternastym roku możemy się spodziewać, że już Bełchatowianie będą mogli jeździć za darmo, czy...
W zależności od tego, jak potoczy się dyskusja, być może w następnym roku Rada Miejska, prezydent, bez względu na to, kto tym prezydentem będzie, stwierdzi, że może rzeczywiście M Z-ki będą całkowicie w Bełchatowie bezpłatne. To też to, co tutaj mówiliśmy, na pewno by wtedy odeszły, tak jak tutaj kolega powiedział, ceny druku biletów, ceny płacenia osobom, które te bilety sprawdzają, kolportaż i tak dalej, i tak dalej. No dobra, Marcin, już sobie wysiadamy, nie? <laughs>